Witam wszystkich serdecznie w kolejnym nowiutkim odcinku z Wielkiej Polszy Partyzanckiej, bo kurde już Polska. W sumie na Sardynii jesteśmy, ale zrobił się w końcu w imieniu Polski Podziemnej, skazujemy wszystkich na śmierć. No, ee... No nic jest nie stać, no nic jest nie stać. Jako tako nasz system pracuje. To byłoby fajne, ale się chyba nie dało się. Jak mogę machnąć, panie? Bo to jest dla mnie ważne pytanie. Zjach? Nie. Ale przecież wzmocniłem o dziesięć, czemu to spada? Co do diaska? Gdzie ja wzmocniłem ten drugi? Dobra, to jeszcze raz w takim razie. Do skutku. E, a, z innych informacji, jak z Grecji płynęliśmy tutaj, to nam zatopili wesoły konwój, przez co i nawet nie jeden, bo więcej. A to chciałem poza odcinkiem zrobić. No i niestety przez to straciliśmy e, tego troszkę armii, a to boli. A to trochę bardzo boli tak naprawdę. Bo no, ogranicza nam to możliwości tak naprawdę. Po pierwsze, po drugie, chciałbym zobaczyć, jak tutaj idzie ta linia kolejowa. To i to jest zbędne. To też jest zbędne. Tu można tak zaś machnąć tą linię. Chociaż z drugiej strony jakby tak machnąć. Tędy. A to też jest dziesięć, ale ta będzie miała połączenie później z tą siecią, mi się wydaje. Z drugiej strony machnąć. A zobaczmy, czy można, tak na szybko zobaczymy, doprowadzić kolej tym sposobem jakoś. Czemu nie można? Dobra, zobaczmy w takim razie.
Czekajcie, mam rozkminę teraz właśnie. Jakbym chciał stąd... O, sześć. Dobra, to tak się bardziej opłaca. Najgorzej, że ropy nam brakuje w tym momencie.
Gotów, dowódco! Rozkazy? Uwaga!
A, no i tak, powracali teraz.
Jakieś rozkazy?
Najgorzej.
Gotów, dowódco!
Wy uciekacie tam, bo tam będzie więcej zaopatrzenia, żebyście mi tu z tyłu frontu nie zabierali. O, jest okropne zaopatrzenie.
Baczność!
I bynajmniej nic nie sprzyja nam z nim. Odrzuć nim, boimy się potężnej tuwy, ale nie aż tak. A, słyszałem też, że najlepszą metą obecnie jest dwadzieścia dwa. I dokładnie tak jak mamy. Niektórzy robią tylko, że chyba... Czekaj, nie, że siedem, dwadzieścia trzy albo dwadzieścia dwa. Bo było chyba siedem piechoty, trzy arty, coś takiego. I jest w sumie na to duża szansa. Ale nie jestem w stanie ani potwierdzić, ani zaprzeczyć temu. Ale bo jeszcze nie testowałem po prostu, co nie? Bo zobaczcie, jak machniemy to sobie, to mamy atak przeciwpancerny mniejszy, organizację wszystko mniejszą, ale ten soft attack i przełamanie... Przełamanie się minimalnie zwiększa, reszta się zwiększa dość ładnie. Co więcej, nie, rozpiętość bojowa za duża. To była organizacja. A, tam jest spara dużo. To jest właśnie największy minus. Gdzie reszta kawalerii? A tutaj, tutaj są, dobra. Ja już tak patrzę, wiecie. Trochę zdechnięty też ta seria. A jakoś tak, nie wiem, nigdy tą Polską nie lubiłem grać, szczerze powiem. Eee, ciekawe rzeczy dali po prostu i sobie fajnie potestować to, ale jakoś mnie nie bierze, nie uwodzi. Wow, a widzimy teraz, co robią. Ja mogę powstanie machnąć. Ja mam misję może powstanie warszawskie teraz.
Niemcy, Popow, agent. Tusko, ciebie bym z chęcią zatrudnił, ale muszę się dokładnie przyjrzeć. E, D-Day, który tu był, błyskawicznie padł, bo oczywiście jak czytaliśmy grę, to alianci sobie poszli. Z portu, żeby nie było, resztę wojska zostawili.
Gotów!
O, co resztę wojska już.
Szeregu, zbiórka!
Dobra, wszyscy, trzymać się.
Pod ostrzałem!
To nie jest tak dobra perspektywa, jak mogłoby się wydawać. Eee, Finlandia widzę nie dołączyła, ale Leningrad się broni. Stalingrad na granicy.
Naprzód!
No dobrze to to nie jest.
Szeregu, zbiórka! Wycofujemy się!
Dobra, pomału trzeba się cofać.
Gotów do wymaszerowania!
Robi się tu groźnie, niebezpiecznie, plus problemy z zaopatrzeniem.
Wycofać się!
Oj, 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 oj. A tak bardzo się źle robi.
Naprzód!
Run for your life!
Gotów!
Hmm, aż tak? Może teraz lepiej będzie? Jest zero w ogóle. Czemu konwojów nie ma? I. A, ja wiem czemu. Bo my komuś daliśmy teraz Lend-Lease'a. To czy ktoś nam dał?
Amerykanie nam dali na karabiny. Nie ma gdzieś tutaj, żeby konwoje najpierw szły na zaopatrzenia, a potem? Serio, zrobiliście system zaopatrzenia i... O Boże. Wiecie, oni zrobili właśnie system zaopatrzenia, bardzo dobry system zaopatrzenia. A czemu to jest w ogóle wyłączone? Niech zgadnę, będę musiał odrzucić pierdyliard rzeczy, tylko żeby oni mogli ogarnąć to. Nie najlepsza perspektywa. Dobra, spróbujmy jeszcze raz z tym atakiem tutaj.
Szeregu! Zbiórka! Namierzamy cel!
Dobra, to nie wyjdzie, to pewnie też. W takim razie jest tylko jedna prosta opcja. Uciekać tu.
Szeregu! Zbiórka!
Uciekać tu. Tymczasem wy... Właśnie, bo tu powinienem dać w ogóle o. Wyższy priorytet zaopatrzenia. Tak samo tutaj. Proszę, nagle wszystko jest.
Baczność!
O, nagle nawet przysz... Właśnie, jak to działa? Sar e, Sardynia, a raczej Cagliari jest stolicą Polski. Tak.
Dowódco!
A nie, nie przeszli, to po prostu nasi się zdesantowali tutaj, już myślałem. Właśnie, co mi nie pasuje?
Kryjemy się!
Czemu tu są nasi, jak tutaj nie? Nie ma ich. No i już są problemy z zaopatrzeniem pomału.
Marsz! Gotów, dowódco! Gotów, dowódco!
Dobrze. Jak wygląda region powietrzny? Tak, dobra. E...
Gotów! Gotów do wymaszerowania! Gotów!
Run for your life. Najpierw tutaj chociaż. Tu się przegrupujecie.
Wy możecie tutaj się udać. A wy możecie uciekać gdzieś dalej, na przykład tu. Nie widzę zbytnio sensu obecnie walczyć, bo nie ma jak nawet. Leningrad właśnie upada też. Pod Leningrad podchodzą, dobrze, że Finowie im się nie wbili.
Uwaga! Szeregu! Zbiórka!
No muszę stwierdzić, że Z S R jest dość słabe obecnie. Słabsze niż myślałem.
Gotów do wymaszerowania! Szeregu! Zbiórka! Gotów!
Ej, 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 tu się coś udaje.
Tak jest! Baczność!
Tego nie wygrają czołgi, zrobi piechota, stara zasada.
Szeregu! Zbiórka! Gotów, dowódco! Kontynuować natarcie! Biegiem, biegiem, biegiem! Szeregu! Zbiórka! Biegiem, biegiem, biegiem!
Dobra.
Naprzód! Szeregu! Zbiórka!
Jechać ich tu. No teraz to nawet jako tako nie idzie, nie wiem czemu. Naprawdę, to jest tak popsuta gra teraz. Sejm zrobić senat, ciekawe, nie. To jeszcze rozumiem. Ale rozwiązanie Sejmu jest bez sensu dla mnie. Mam na myśli związanie to nawet z... Mościcki nie chciał, jak dobrze pamiętam, chyba tak bardzo odwalać. O Boże! Nasza siatka szpiegowska już do Moskwy doszła. Polska siatka szpiegowska w Moskwie. Ale jeśli chodzi w takim razie o nasze problemy...
Zróbmy może to, bo jak mamy problemy z bronią, to już zróbmy to. Dobra, niech się nasi chwilę utrzymają. O! Widzicie? Za, za, udało się, mamy teraz dwie wyspy. Co dwie wyspy, to nie jedna. Nie wiem wciąż, jak to się udało. Trudno. Ich strata. Mój zysk. Dobra. Mamy teraz dwie wyspy. <laughs> Dwukrotnie powiększyliśmy swój kraj. Boże, dlaczego? Dobra, wolna Francja, zaraz ci oddamy tę ziemię. My zaraz, od razu możemy. Eee... Wam tu nie będą bunty wybuchać, a do tego wy będziecie mieli więcej tego terenu. Dokładnie. Co na zachodnim Pacyfiku się dzieje? <laughs> Guam próbują zdobyć Japończycy. Nowi rekruci, nowi agenci. Zobaczmy. Nie mamy najlepszych, tak szczerze powiedziawszy. Chociaż nie, to jesteś spoko. Okej. Kiedy ten nasz plan będzie gotowy? Ja opuszczam te tereny po prostu, bo nie ma sensu tu się bronić moim zdaniem. No zobaczcie, po prostu zaraz to będzie padało. Jak w powietrzu sytuacja wygląda?
Zaraz się zgodzę, Amerykańcu, tylko daj mi chwilę. Kurde, jesteście konflikt.
Szeregu! Zbiórka!
U was? Ta, u was jeden.
Uwaga!
Teraz u górali. Nie mówię jeszcze, że ty... Dobra, kawaleria to jest pół biedy. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, tym będzie to już wszystko i mówię. Piszcie w komentarzach, jeśli wiecie, jak zrobić to powstanie warszawskie. Ja też sobie poczytam, bo może się uda gdzieś. O kurde, serio? Niemcy tu wygrali. Teraz by się tu nasi przydali. Hejo!
Pierwsza dywizja polska i pancerna na polach Francji poszła w krwawy bój. Prawo człowieka i ojczyźnie wierna poszła, by spełnić obowiązek swój.